Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito. Dzisiaj wam opowiem, pokażę, jak wygląda start nowego serwera w Tibii, a dokładniej skupimy się na serwerze ADRA, który niedawno się e, pojawił. E, zobaczycie w tym materiale, jak wyglądał start, pokrótce wam opowiem e, też, jakie tam były liczby online i tak dalej, i tak dalej, co ja też robiłem na samym początku, jaki udało mi się level ogarnąć po pierwszym dniu, bo skrócimy tutaj pierwszy dzień. Także jeżeli jesteście ciekawi, ciekawi jak wyglądają pierwsze dni na nowych serwerach w Tibii, to zapraszam do materiału. Okej, także na samym starcie e, rozpoczęliśmy naszą przygodę, stworzyliśmy naszą e, postać na serwerze ADRA. I tak, zaczynamy na świecie Downport, czyli od paru lat to jest jakby nowa wyspa startowa e, zamiast Rockgarda, ale też można na stary Rockgard się e, wbić. No i tutaj robiłem testy dzień wcześniej ze znajomymi, z którymi też gram tutaj na serwerze. E, no i na Downporcie jest bardzo dużo osób na początku, no więc my wymyśliliśmy sobie plan, że pójdziemy na stary Rockgard, czyli ominiemy tak jakby te pierwsze początkowe czary, nie dostaniemy tych pierwszych itemków, tylko od razu przeniesiemy się na Rockgard, gdzie dosłownie na starcie byliśmy sami. Dosłownie byliśmy sami we dwójkę, nigdzie nikogo nie spotkaliśmy przez następne kilkanaście minut. No i co? Normalnie z Downportu bardzo szybko da się wyjść, jak są starsze serwery, ale jak jest nowy serwer, nagle loguje się trzysta osób i na jednego potworka e, rzuca się po dziesięciu graczy, no to jest duży problem, a na Rockgardzie nic, praktycznie nikogo nie było. E, więc z Downportu na nowym serwerze możecie wychodzić godzinę, półtorej nawet, jak nie dwie w najgorszych przypadkach. A tutaj na Rockgard e, udało mi, nam się to ogarnąć o wiele szybciej, tak jak mniej więcej zakładaliśmy. Jak tutaj będziecie wszystko widzieć na materiale, to e, plan był taki, żeby od razu teleportować się z Downportu na Rookgaard. E, mamy tam jakieś podstawowe przedmioty, ale bardzo, bardzo słabe na drugim poziomie. Tam lądujemy i od razu rushujemy quest, gdzie zdobędziemy Carlin Sword, czyli jeden z lepszych swordów, jak jedna z, jedna z lepszych broni ogólnie na Rockgardzie, czyli na początku Tibii. I, i tak, no questa normalnie nie byliśmy praktycznie w stanie zrobić. Musieliśmy go oczywiście przebiec, czyli ustawiliśmy sobie maksymalną defensywę i biegliśmy do tego questa. Także no, trzeba było przebiec przez trolle, później przez wolfy, które nas troszeczkę blokowały. Mieliśmy malutkie problemy, ale koniec końców udało się dobiec do, do, do tego, do tego najgorszego roomu, gdzie była cała walka z minotaurami i orkami, które na Rockgardzie są naprawdę ciężkie, ich było tutaj dużo. No i mieliśmy problem, ponieważ za pierwszym razem padliśmy, nie udało nam się tego zrobić we dwójkę, oboje popadaliśmy niestety dosłownie przed samymi skrzynkami, żeby wziąć miecz, tak? Bo możecie wziąć nagrodę i możecie wtedy sobie paść od razu, bo na Rockgardzie nic nie tracimy, także, e, także pierwsze podejście było nieudane, zginęliśmy.
E, ale drugie podejście już było jak najbardziej ok, e, ponieważ no, e, udało mi się zebrać tego Carlin Sworda, zginąłem od razu później, niestety tutaj graliśmy we trójkę i tylko mi udało się zdobyć Carlin Sworda, koniec końców za drugą próbą e, tutaj dwóm innym moim kompanom się nie udało, więc e, po zdobyciu Carlin Sworda, po zrobieniu początkowego questa ruszyliśmy sobie na podbój e, jakichś skałek na Rookgaardzie, wolfy, snake'i i spidery, czyli takie podstawowe jakieś ekspowisko. E, Cały czas było pusto przez pierwsze jakieś trzydzieści minut, no nie trzydzieści, no przez pierwsze dwadzieścia minut do jakiegoś piątego, szóstego levela było pusto. Później kilka osób wpadło na ten sam pomysł co my, też się pojawiali tutaj. No i najgorzej jak zawsze wiadomo było wbijać level z tego siódmego na ósmy. Ja jako z, z naszej trzyosobowej ekipy pierwszy, jako że miałem Carlin Sworda, wbiłem ten ósmy poziom. Udało się fajnie, cały czas e, wyjście z tego Rookgaardu na główną e, jakby mapę mainland. Udało się to mniej więcej ogarnąć w trzydzieści trzydzieści pięć minut, więc byliśmy z wyniku zadowoleni. Było troszeczkę gorzej niż zakładaliśmy, także było jak najbardziej ok. No i na ósmym levelu e, pierwsze co zrobiliśmy to teleportacja, ro-, początek e, na mapie Downport. E, Później e, pierwsze co to poszliśmy sobie trenować naszego podstawowego skilla, czyli w moim przypadku zrobiłem Knighta, bo chcę sobie dłużej pograć, wybrałem tą profesję. Mm, Dawno nie grałem Knightem, a jest bardzo przyjemny, jeżeli chodzi o ewentualne późniejsze granie, czy to solo, jakby nie było kogoś i tak dalej, i tak dalej. Po prostu najbezpieczniejszy, że tak powiem, i najmniejszy waste. No może super szybko nie będę levelować, bo tutaj Sorcerer i Druid, czyli magowie sto razy łatwiej będą mieli na początku. Ja pewnie muszę się przemęczyć tym Knightem do jakiegoś pięćdziesiątego poziomu, ale no zobaczymy. Taką sobie klasę wybrałem, a nie inną, więc e, muszę się teraz przemęczyć kawałek. Pierwsze co, tak jak mówię, z S z tego, ze sklepiku mm, premium kupiliśmy sobie różdżkę, która wbija nam Sworda. Trwa to piętnaście minut. Po pierwszej różdżce e, miałem około trzydziestego, e, trzydziestego Sworda, trzydziesty drugi jakoś tak. No i później, e, jeżeli moja kompania zrobiła podobnie, to poszliśmy sobie na jakiegoś tam pierwszego expa, tr-, też jakieś małe rozmowy w tym czasie. Ja, jako że ja wyszedłem pierwszy z tego Rookgaardu, to oni sobie tam palili tą różdżkę, e, jeden dla druida, drugi dla paladyna, a ja w tym czasie pobiłem troszeczkę początkowych Swamp Trolli w Port Hope. E, kiedy już tutaj moi kumple kończyli, to ja postanowiłem spalić drugą różdżkę, ponieważ, e, no dwie różdżki szczególnie na magów są bardzo tutaj, e, fajne, jest to bardzo fajna opcja, naprawdę po dwóch różdżkach mniej więcej macie koło czterdziestego M levela, więc jest super. Ja tutaj też koło czterdziestego Sworda miałem po, e, spaleniu tych dwóch różdżek premium, więc naprawdę już te początkowe hity były jak najbardziej ok.
E, Popaliliśmy to, pochodziliśmy troszeczkę po Port Hope i od razu uderzyliśmy na około ósmych, dziewiątych poziomach na krokodyle. Taki też był plan wstępnie wcześniej. E, Wchodzimy na Port Hope i będziemy robić troszeczkę początkowych tasków. E, Wiadomo, jest bardzo dużo osób na starcie. Finalnie chyba w pierwszy dzień, jak graliśmy, było e, niecałe siedemset osób na serwerze. E, No ale ten sam początek, pierwsza godzina czy półtorej, no to wiadomo, wszyscy szybko wychodzą, szczególnie dużo osób na nowych serwerach robi magów, bo nimi się najłatwiej na początku expi i najszybciej. No i te najbardziej znane ekspowiska, jakieś tam rotwormy, teramity, e, może minotaury i larwy, to zazwyczaj korymy i te, te, te takie ekspowiska były wiadome, że będą raszowane i będą ostro, ostro szturmowane przez ludzi, a my wpadliśmy na pomysł, żeby e, ogarnąć sobie na Port Hope krokodyle i żółwie. E, No i to na początku bardzo dobrze szło. E, W trójkę dawaliśmy radę, ja tutaj starałem się cokolwiek bloczyć, bo damage'u za dużo nie robiłem, szczególnie e, żółwiom, które naprawdę mają mocną skorupę, mocną defensywę i ciężko się przebić. No ale ja tutaj, e, każdy, po- ja tutaj byłem bardziej w roli powiedzmy takiego supporta, tanka, ala tanka, no bo na tym poziomie ciężko nazwać Knighta tankiem i wspólnie jakoś ten damage robiliśmy, tak? Najwięcej robił mag, wiadomo, zawsze się przebijał, więc wspólnie na Shared Expie nam to jakoś szło. I tak przez kilka leveli posiedzieliśmy na tych krokodylach. Mm, Udało się e, kawałek taska porobić. Mieliśmy jedenasty poziom, jakiś refill, wrócę, e, powrót do depo, następnie dwunasty, ponownie byliśmy na e, krokodylach. Około stu, stu krokodyli było zabitych, e, kiedy ja wbiłem dwunasty poziom, więc nie był to zły wynik. E, Cały task zajmuje trzysta krokodyli, więc przez pierwsze powiedzmy parę godzin to było wychodzenie z Rookgardu, bicie tych krokodyli początkowych. Mm, Następnie już zaczęło się robić o wiele więcej osób. Koło czternastego levela mieliśmy niecałe e, dwieście krokodyli, więc troszeczkę ten exp powiedzmy jakby zwalniał, ponieważ no coraz częściej było widać tych, e, te osoby na, na tym Port Hope. E, No i finalnie mm, też próbowaliśmy jakieś troszeczkę powiedzmy małe questy porobić. Poszliśmy sobie na Amazonki, żeby odebrać e, nagrody. Tam było więcej osób niż, niż potworów, jak się okazało, ale w takich wielkich grupach to nie było problemu większego z jakimiś e, Amazonkami czy Witchami, więc po prostu głównie poszliśmy tam na Amazonki, na Amazon Camp pod Venorę, żeby sobie odebrać nagrodę. Troszeczkę kasy wpadło, jakieś tam perły do sprzedania były e, i tak dalej, i tak dalej. Poszliśmy też ogarnąć sobie licza, czyli taką miejscówkę, w której dzie- bodajże codziennie można kopać w bagnie i macie szansę na to, że wypadnie wam e, Leech, czyli to jest item potrzebny do złapania Buffalo. E, Mounta Buffalo, żeby sobie na nim jeździć, czyli bodajże bawół, coś takiego. Mm, Albo można to sprzedać za grubą kasiorkę, więc tak to wyglądało w okolicach czternastego piętnastego levela. Troszeczkę sobie właśnie po mapie pobiegaliśmy. Później próbowaliśmy też z jednym tutaj z kumpli, z druidem, e, odwiedziliśmy Minotaury na, e, na górze Darashi, zobaczyć sobie, jak to wygląda quest ze Stealth Ringiem. No było tutaj bardzo dużo osób, szanse były, ale no niestety ostatni poziom zawsze e, okazywał się silniejszy i na przykład jeżeli wchodziła większa grupa ludzi, chcieliśmy się do nich dołączyć, no to ci ludzie już nie wychodzili, że tak powiem, z tego ostatniego poziomu, czyli albo ginęli, mm, albo po prostu u- uciekali ci, co przeżyli, i grupa iluś tam osób się rozpadała, więc naprawdę te jakieś tam e, dziesiąte, piętnaste levele, no to niezbyt sobie dały radę tutaj e, na tych minotaurach, guardach, minomagach, żeby zrobić tego stealth ringa i ostatecznie po kilkunastu minutach i po paru próbach się mm, po prostu e, zniechęciliśmy i już to zostawiliśmy na razie tego stealth ringa, nie udało się zrobić tego questu, a jak wiemy, stealth ring na początek dużo by dał, ponieważ byśmy mogli od razu sobie może albo go sprzedać za parę K, czyli już by był na początku kasiora, e, o którą ciężko na początek, e, albo byśmy mogli użyć ten stealth ring, żeby być niewidzialnymi i iść może na jakieś lepsze potworki, na przykład bodajże korymy nie widzą niewidzialnych, Storm Refinery e, chyba tak samo. Także no taki był plan, niestety Stealth Ringa nie udało się zdobyć. Jak już byliśmy na Darashi, to odwiedziliśmy też sobie jakieś e, podziemne komnaty, padło na Rotwormy, troszeczkę ich pobiliśmy. E, miałem w tym momencie e, mniej więcej piętnasty e, poziom i z tego, co mi się wydaje, w tym momencie jakoś tam e, kończyłem dzień, piętnasty, szesnasty level w każdym razie. Mm, Do piętnastego levela pamiętam, że streamowałem, ostatecznie miałem piętnasty poziom, e, ok- czterdzieści sworda, e, szesnaście shieldingu, tak to wyglądało. Później chyba jeszcze troszeczkę grałem i ostatecznie dobiłem bodajże te pół levela na szesnasty e, poziom, e, czy nawet siedemnasty sobie wbiłem w pierwszy dzień. E, No i na koniec dnia postawiłem postać na offline training, czyli, czyli e, żeby przez całą noc skillował mi tutaj e, Sworda, więc tak to wyglądało finalnie. E, Mówię, grałem Knightem, grałem sobie tutaj z ekipą, nie mieliśmy jakiejś dużej presji na jakiś gigantyczny level. Jakbym chciał wbijać y, koniecznie level na nowym serwerze, to pewnie zrobiłbym Sorcerera, ewentualnie Druida i wtedy poszlibyśmy od razu z jakimiś większymi manasami na coś silniejszego, żeby jak najszybciej sobie expić. A jak wiemy, Knight mm, no nie może jakby powiedzmy oszukać tych expowisk i na małym poziomie iść na silniejsze potwory, jak to na przykład robią magowie, czy nawet paladyn, który po prostu często, gęsto przed potworami silniejszymi i przed każdymi uciekają, e, nie dostają damage'a i dzięki temu mogą po prostu zadawać obrażenia, a sami ich nie przyjmować. I E, w ten sposób mogą sobie często gęsto expić na silniejszych potworach niż powinni. Knight niestety tego nie zrobi, ponieważ no, muszę zawsze, e, z bliska bić i mm, zadawać te obrażenia z bliska i przyjmować obrażenia, więc Knight powiedzmy jakby nie może oszukać, e, swojego levela i expów, na którym, na których powinien siedzieć. Także tak to wyglądało pierwszy dzień. Jeszcze raz podsumowując, start serwera Ad-, ADRA, e, maksymalna liczba osób to było niecałe siedemset, e, wyjście z Rockgardu zajęło mniej więcej trzydzieści do trzydziestu pięciu minut. Mm, Później, e, pierwsze co zrobiłem, no to s-, praktycznie spaliliśmy różdżki, to każdemu polecam dwie różdżki spalić, szczególnie magom na, na ten magiczny level, czy na przykład na Sworda, czy na Distance, jak gracie paladynem. Finalnie streama zakończyłem około piętnastego szesnastego poziomu, Sword czterdzieści albo czterdzieści jeden, Shielding około szesnastu, a na sam koniec dnia, z tego co pamiętam, troszeczkę jeszcze grałem i wbiłem albo szesnasty, albo siedemnasty level Knightem, czyli rycerzem. Także tak wygląda podsumowanie, tak wygląda mój dzień na serwerze, nowym serwerze T B Open P V P na serwerze ADRA. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to piszcie w komentarzach, czy też zaczynaliście, jak u Was to wyglądało. Może macie jakieś protipy na start, o których nie wiem. E, No i zapraszam do grania na serwerze ADRA. Cały czas gram. E, Piszcie albo w komentarzach pod spodem, albo wbijajcie na grupę na Facebooku, tam dajcie znać. Ewentualnie piszcie bezpośrednio do mnie na Discordzie, na kanale Discorda. Wszystkie linki oczywiście macie pod spodem w opisie. Także dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.